W poprzednim odcinku. Jezu, jak to te... Jest Crunchips, jest wyjebane. <laughs> To była zajebana reklama, nie? Y, note do, do ziemniaka, edytora trzeba zrobić. Jest Crunchips, jest wyjebanym. I kontynuujemy bez dzień dobry, dlatego że jestem hamem, a nie dlatego, że to miało być jedno wideo. Kalista. Muszę zresetować, bo to jest opiekunka. Chwilę miałem ochotę kliknąć delete, ale potrzebujemy jej <laughs> bardziej niż chcielibyśmy przyznać. Ile im w ogóle jeszcze dni zostało? Jest jeszcze cztery dni. Cztery dni tego, o mój Boże. Eee, wiecie co, zadzwońmy po pokojówkę. I może jeszcze bonusowo lokaja. Bonusowy lokaj. O ile, wiecie, oni jakby będą nam zżerać kasę, to opiekunki póki są potrzebne tutaj będą, tak zgadzam się. Mam tylko nadzieję, że on się spyta, czy my chcemy, żeby jakby, wiecie, on zwolnił resztę ludzi, bo jak on stwierdzi, że no ja se pozwoliłem stwierdzić, że niech wszyscy spadają na bambus, to go zastrzelę. Nie, nie masz ich zwalniać, nie zezwalam, są nam potrzebni. Ale możesz zacząć sprzątać, nie będę miała nic przeciwko. Najgorsze jest to, że ja bym chciała, żeby oni się... <gasps> Wiem, gdzie możesz. Jezu, idź spać w łóżku Nerwusa. To jest jedyne łóżko, do którego... Chociaż nie, nie, moje dzieciaki miały chodzić po schodach, chyba mam tego... God damn it! <laughs> Oj, rachunki! <coughs> O Jezu, już się zakrztusiłam z wrażenia. O rety. O rety. To będzie coś, no bo... Jeśli zapłacimy teraz rachunki, nie będzie nas stać na lokaja i na pokojówkę. A jak zapłacimy rachunków, to przyjdzie komornik i może nam zabrać rzeczy, które są nam potrzebne, żeby... żeby żyć. <laughs> Co, czemu ty nie możesz przejść? Co cię, co cię blokuje? Psychicznie jesteś zblokowany do chipsów. Ja wiem, to nie jest najlepszy obiad, kolacja, whatever, ale... Ale potrzebujesz zjeść cokolwiek, coś takiego. No i pewnie te wszystkie dzieci po prostu padają na, na mordę spać i dlatego tak... I opieka społeczna nie przychodzi, a wiemy, że może przyjść, tylko po prostu... <laughs> Nianie karta pułapka, nie? Darmowe wyjść z więzienia, ja nie wierzę. Oj, chyba znowu jest pusta lodówka. No jak wyciągają! O, tyle tych butelek. Nie mogę. Weź zacznij trochę sprzątać, bo myślę, że... Sorry, Sechio, ale ja wygrałam. Wygrałam i to... <laughs> I to tak bezkonkurencyjnie, jeśli chodzi o liczbę butelek wydalonych przez moich simów. O, Lucin, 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 idź zjeść, a ty... Ona jeszcze nie ma tak źle. W sumie mamy tu... Mamy komputer, stara, o! Pogadaj sobie z Bertą jakąś. Berta, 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 na, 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 real, czy jakoś tak szła ta piosenka. <laughs> Pogadaj sobie, niech ci wzrośnie zabawa, niech ci wzrośnie, no niech ci rośnie.
Niech ci rośnie, live long and prosper. No, nie jesteś aż tak głodna bez przesady. Berta też jest głodna, poświęca czas, żeby z tobą porozmawiać, żeby ci się podniosło towarzystwo. I, ale ty jesteś niemiła. Ja jej tu tak nastakuję, aż ona nie zacznie z Bertą po ludzku rozmawiać, bo jej nie jest aż tak naprawdę głodna i ona powinna normalnie móc się jakby przykleić do tego komputera, żeby jej to rosło w miarę w porządku. O, śpi. O! Rodzinne piżama party, nie? Tu widzę, też nie jest lepiej. A Cecylka sobie siedzi przy kąpie, co ona się będzie. Nie, ale dobra, przydałoby się, żeby zrobiła jakieś śniadanie, może się przyda. Ale czy te nianie mogą przestać brać butelki jakby... Ej, widzę i rozumiem, że te dzieci są głodne, tylko że te dzieci nie jedzą, bo mają inne potrzeby, których wy nie zaspokajacie. W sumie właśnie mogłabym kupić sralki, może by zaczęły je wysadzać, bo to myślę jest jeden z dużych, z dużych problemów naszych. O, będzie taka... Chwila. Chciałam zrobić zewnętrzną sralkownię, ale najpierw muszę... <laughs> Muszę na nią zrobić miejsce, ja nie wierzę. Co jest zabawne, te wszystkie szczochy to nie, nie, nie od dzieci, to, to wszystko pokojówki, bo deszczu, deszczu nie było. To, to, to wszystko są, wszystko są te starsze, przemiłe panie. Nie królik. <laughs> Nie chciałabym, żeby mi dziecko obsrało królika. Z cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <clears throat> No nie mogę przez szczochy, to tylko osiem. Ale musi wystarczyć. Dobra, nerwus, obudź się. Ja naprawdę chcę spróbować ogarnąć te dzieci jakkolwiek. To jest trójeczka. Gdzie jest trójeczka? Trójeczka musi, siusiu. Spróbuj nauczyć trójkę korzystania z toalety. No. Powiedziałam, try. Mam wrażenie, że z niektórymi z tych dzieci nie da się właśnie wykonywać interakcji, bo są jakby... To mają cały czas to tantrum i po prostu Sim nawet nie może z nimi nic zrobić. No bo ja cały czas próbuję teraz wziąć trójkę, ale nie mogę. Nie pozwala mi to. Kazałam jej zrobić żarcie, to poszła nie wiem co robić, drapać się w dupę, nie no rewelacyjnie. Mówię, oni wszyscy chcą umrzeć. Inaczej się nie da. Co? Bo jakby, um, już tłumaczę, ja gram na tym zapisie, gdzie mam story progression odpaloną, już tam wcześniej było widać z, z Cassandrą i Donem, ale że Leszek dziwak z Balbiną biedak? Aż chyba kiedyś będę musiała przetestować ten paring. Cecylia idzie do pracy jak najbardziej, potrzebujemy, potrzebujemy tej kasy, żeby jej tylko z tej pracy nie wywalili, co nie? O, Lucjan też będzie szedł, uwolnią się na chwilę chociaż od tego koszmaru. Mówię, nie liczę na awansy, liczę chociaż na karty kariery, ale takie, które nie doprowadzą do naszego zwolnienia. Se posprzątam, to jest generalnie łatwiejsze niż zajmowanie się tymi dziećmi. <laughs> I zrobimy coś dobrego dla tego domu. <gasps> No odjechał, przecież ja czekam, a się ani razu nie wyświetli. O, nie wyświetliłeś powiadomienie, że ma iść do pracy. Walk to work. Walk, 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 walk. Ten też.
Ja nie mogę, co za bambaryły z nich. Nie wierzę w tych ludzi. <gasps> O mój Boże, jedno dziecko jest żółte! <laughs> To święto czy jak? Wsadź piąteczkę w takim razie do końca. Teraz uda się, żeby było zielone. <gasps> To było epickie. Jeszcze które to jest? To jest Lucjan, mini Lucjan. Ale gdzie leziesz? Piątka jest tutaj. Halo. No nie rób tej wkurzonej miny. O Jezu, tylko ją wkładaj do końca. By mógł być też użyteczny przez pięć sekund. Nie, bo po co? Bo lepiej się wąchać pod pachami. Nie no, super. Super jesteś. Wiecie co? Ja mam lepszy pomysł. Ja mam lepszy pomysł. Po co, po co te koj... Muszę posprzedawać trochę, bo ja nie wiem, czy, czy będziemy w stanie, jakby wiecie, cokolwiek, <laughs> cokolwiek postawić przy takiej ilości, ale... Ale myślę, że to, co nas może teraz uratować i co może powinnam robić od samego początku, bo w końcu to jest Lucjan i Cecylia Papużka, to jest po prostu postawienie misek z żarciem dla psa i poduszek takich do spania. One się będą wolno wysypiać, ergo nie będą często sprawiać problemów. Damy im takie same, żeby żadne nie czuło się gorsze. Nie to, że wcześniej miały inne łyżeczkę i jakoś te, ten, ten sam argument, powiedzmy, do mnie nie przemawiał. O! I ustawi się na przykład tutaj, ale nie te najtańsze, naprawdę. Nie, nie udawajmy, że nam zależy. Miski z psim żarciem i się je napełni. I dzieci będą mogły z tego jeść, więc yy, wtedy może nie powiem, że opiekunki były nam niepo- byłyby nam niepotrzebne, bo w tym stanie to są nam potrzebne, inaczej dzieci zostaną instant odebrane, jak one zostaną odesłane. But... But będzie, wiecie, jakby łatwiej ogarnąć, jakbyśmy... Właśnie, może po prostu zablokuję dostęp do lodówki, co nie? Kurde, zużywany obiekt, nowy obiekt... Uń. Żeby one nie przychodziły, nie brały tych butelek, więc skupimy się na tym, żeby... Żeby tak karmić dzieci. Napełnij miskę. Spróbuję je zaraz wykąpać. Zobaczymy, czy się uda coś zrobić. Jas! On myje dziecko! Dziecko jest myte! I rośnie mu towarzystwo. Jezu, życie nie mogłoby być piękniejsze. Mam nadzieję tylko, że z powodu zabawy nie stwierdzi, że nie może się załatwić na kiblu. Bo fajnie by było, jakby się wysralkował. Nie no, kurde, ma za mało zabawy. Eee, nie no, pikabu, wolałabym... O, podrzucaj. Nie jeść się chce, tylko podrzucaj to dziecko. Daj mu trochę szczęścia. Wszyscy razem w jednym tempie. No ta zabawa to mu tak trochę mizernie rośnie i w sumie jest mega śpiący, ale dobra, no oddeleguj się, dziecko drogie. No tylko, że to jedno płaczące przeszkadza. Weź i se płacz tutaj, o. Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo, płacz se gdzie indziej. Jedyneczka, wracaj do spania, tak? Już nic wam nie powinno przeszkadzać. My chodźmy zje...
Wiesz co, zjedzmy to. Autentycznie one zamiast pomagać tym dzieciom będą stały przy tej lodówce. Wiecie co, może ja im lepiej udostępnię tę lodówkę, bo one inaczej już w ogóle totalnie będą useless. Za dwa dni! Za dwa dni! <laughs> Czy damy radę? Tak, damy radę! Idź spać na dole, bo tam na górze dzieci ci nie pozwolą spać. Ej, ale bez kitu, ale ją ogarnęło, w sensie oprócz zabawy wszystko praktycznie ogarnęła w pracy. Jezu, praca to jest... O Jezus. Praca to jest magiczne miejsce. A to dziecko ma tantrum i nikt go nie chce przenieść na górę. Ja cię przyniosę na górę, ósemeczko masz. Spróbuj się przespać czy coś. Chociaż nie wiem, czy właśnie one jak są mega, no jak są mega głodne, to chyba nie mogą. O, ale wypiję butlę. Aha, nie, bo coś jest nie tak. One jakby biorą te butle, piją, po czym zostawiają, jakby nie wiem, czy ktoś im przerywa, czy o co chodzi. O, dobra, tu jest jedna butla, którą można... No, i im się w ogóle głód nie podnosić. One, one chleją te butle. Ej, coś jest nie tak z niektórymi tymi dziećmi. Podejrzewam, że niektórym z nich, którzy mają tak na maksa głód, ten, mógł, ten głód mógł się zepsuć, więc je też poresetuję. <laughs> Ja nie mogę, gra nie jest w stanie ogarnąć takiej potoli. To jest po prostu ponad... Nawet nie wiem ponad co, bo po prostu taki... <laughs> Dobra, niech mają ten taki troszkę mniejszy hunger i może się uda. Możesz wypić kałużek, <laughs> pies. Czy nie przejdzie? Nie, no chodź, chodź się nażryj z miski. Uda się? Uda się? No nie, no, o, bo ma te wszystkie inne zdupione potrzeby. No, <clears throat> Przy, przytul się do wazy. Jego myśmy tam mieli na celowniku chyba ósemkę, nie? No. Super, już się Mudson zaczyna polepszać. Teraz kupię krzesełko i na siłę go nakarmię, żeby mieć pewność, że on będzie jakby, wiecie, najedzony i tak dalej. Będę musiała tylko czatować, żeby żadna bździągwa nie próbowała go stamtąd wyciągnąć, nie? Bo będzie tak, że ja dam butelkę, ono hurdy, durdy, durdy, on powinien się położyć spać. Nakarm osiem. Nie dotykaj, nie dotykaj mojego dziecka. No, spadaj na bambus. Nie potrzebuję twojej kaszki, mam swoją. Ej, nie, no dobra. Dobra. Nie no, ja jadłem! <laughs> Przeniosę sobie to dziecko. Na spokojnie. To jest, pozwalam sobie na to za to, że w kałuży mi dziecko znika. Nie no, proszę, proszę oddać. Proszę, proszę, proszę oddać. Dawaj ósemka. Najedz się. No kurde, nie chcę iść do końca być śpiąca, ale dobra, dobra. Jedno dziecko w miarę ogarnięte. Które jeszcze nie śpi. O mój Boże! Jedynka jest w całkiem dobrym stanie, tylko weź ją wykąp.
O rety, kotlety. O Boże, nawet nam to wychodzi. Może nawet będą nie w agonalnym stanie do końca tego. I ma tylko małą zabawę. Wystarczy go chwilę popodrzucić. Będziemy go, będziemy go mogli posadzić na kiblu. Może pierwsze dziecko, które posadzimy na kiblu. Dobra, jeszcze jedno podrzucanie. I spróbuj go posadzić. Czy się uda? Proszę cię, wysiedź. Tak! Jezu, to dziecko jest zielone! Idź się teraz prześpij na, na podusi. Dobra, jak dwójka? Dwójka jest tutaj. No to Cecylia, wykąp dwójkę. Jeny, czyżbyśmy mieli mieć... Nie. Czyżby... Czyż myślałam, że to jest dwójka, to gdzie jest? A, bo dziesiątkę kliknęłam, nieważne. Zapomniałam, że jest jeden, dziesięć i potem dwa, trzy, cztery, dobra. Bierz dziesiątkę. Bierz dziesiątkę, bierz dziesiątkę. Opieka społeczna is nothing more than... Bierz dziesiątkę. Dobra, i teraz dziesiątkę w sumie położyć spać, bo, bo zaraz będą go ten, ten, więc tutaj w sumie wsadź dziesiątkę. Niech się prześpi. Też ma całkiem dobry humor. Potem tutaj mamy śpiącą dwójeczkę. Weź dwójeczkę do łóżeczka. Do łba przystaw jej koteczka. Utop go i krzyknij hej, to jedną dwójkę mniej. <laughs> Halo, bo mi się dwójka przykleiła do ręki. Jak macie krzyczeć, to proszę na zewnątrz. Tutaj śpią dzieci, także... Naprawdę to jest taki kurde management, że ja nie mogę. Jakby wydaje mi się, że żaden, ale to absolutnie żaden mikro, makro, jakby wiecie, firma, świat, whatever, nic nie jest w stanie oddać tego, jakie tutaj trzeba zarządzanie mieć, żeby, <laughs> żeby te dzieciaki ogarnąć. Lol, ona się posikała z dzieckiem na ręku. Nie to coś, ale nie wiedziałam, że tak można. <laughs> Kolej dziwnie by to nie zabrzmiało, nie? Trójka się zacięła. Pewnie przy tak ją postawiłam na Move Objectie. Tak się czasem dzieje, nie wiem, z czego to wynika, że jak przestawisz gdzieś sima, to on jest potem zacięty i nic z nim nie zrobisz. To strasznie upierdliwe, bo jak właśnie wiecie, kogoś tak nawet na szybko przestawisz, a potem nie możesz z nim w ogóle wykonywać interakcji, to jest takie eh. No bierz tę trójkę do kąpieli. Trójka, trójkę wybierz, panie. Wiecie co? Mózg mi już zaczyna parować. Przed chwilą jeszcze miałam takie, jakby wiecie, w miarę mam to w, w garści. Ja, ja ogarniam, co się dzieje, ja ogarniam, co zrobić, żeby ogarniać, ale nie. Ja już po prostu... Moje szare komórki są przeładowane i myślę, że już po prostu... <laughs> Ja po prostu nie wiem. Mam, mam wrażenie, że to już tylko obserwować. Bo nie dam rady po prostu tego ogarnąć. Coś jest nie halo. Jestem teraz na szóstce papuszka, a kryształek mam nad Cecylią. Ej, gra już chyba naprawdę jest tak przeładowana w ciul. Gra już po prostu... <laughs> Gra już po prostu ma wysrane. Kto co, kto miał iść, nieważne. <laughs> Oj Boże, to dziecko ma się całkiem dobrze, gdyby nie higiena i zabawa. Oj Boże, oj Boże. Jedynka zawsze najlepsza. <laughs> Nie, ale poważnie, zazwyczaj to jest jedynka, która jest w względnie najlepszym stanie. Jestem ciekawa, czy to wynika z tego, że autentycznie jest tak, że jest jakaś taka zasada, że oni w miarę po kolei biorą te dzieci, się nimi zajmują, w sensie, że o, że najpierw powiedzmy to, które tam powiedzmy alfabetycznie or whatever jest na, na szczycie, to się nim zajmują i potem po kolei coraz niżej, niżej i niżej i dlatego po prostu jemu się zawsze trafia najlepiej. Też mam wrażenie, że nawet moimi simami najczęściej kazałam się zajmować, no bo idę po kolei z listy, okej. Żeby wszystko było fair and square. Połóż tutaj jedynkę. Jak jest jeszcze głodny, to sobie doję. Ja nie mam problemu z tym. Weź wykop dziesiątkę. Znaczy nie wykop, wykąp. Weź wykop dziesiątkę. To był taki sobie, no taki sobie! Tak, taki sobie! Stary, mamy naprawdę dwie odmienne definicje taki sobie i to tak kurwa bardzo różne. Kurde, muszę chyba kupić więcej tych poduszek. W sensie, no bo oni łażą, ryczą sobie nad głowami, to może po prostu jest o... Może nie tyle kupmy więcej, to strategicznie je poprzestawiajmy. W kiblu w sumie się zmieści, jak zrobię... Ej, było tyle butli, że coś po prostu wydupczyło umywalkę. No, bez kitu coś się nie bało i się wyrypało. No, ale tak się zmieści. I będzie miało ciszę i spokój. Ja nie widzę problemu. O, sprzedamy też kibel. Tylko że mam object są, to mogę w końcu pousuwać te kałuże, żeby to jakoś, wiecie, ogarnąć. O, proszę bardzo. Też nie widzę problemu najmniejszego. Jest wanna, jest miejsce dla dziecka. Kolejną poduszeczkę przeniosę. O, w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży se będzie spał i można by jeszcze jedną tutaj na górze umieścić, ale myślę, że tutaj nikt by nie usłyszał jego krzyków i to byłby trochę problem, bo mimo wszystko musimy wiedzieć, że czegoś potrzebują te dzieci. Dobra, i raz, dwa... Powiem się, jak wiecie, że te kojce są puste, nie? Bo zaraz będzie wrócę i ups, nie ma dziecka. Myślę, że można by też w korytarzu jako to, trzy, trzy, w sensie mówię trzy, że to jest trzecie z tych pięciu sprzedanych kojców. W sumie na tym nam się kończy możliwość wstawiania na, na piętrze w sumie, chyba że jeszcze by te kałuże usunąć, bo to jest jakby kolejny balkonik. O. Dalej wtedy nie mamy dziesięć na dziesięć, ale no niestety inaczej tego się nie da, bo to jest jako jedno pomieszczenie i one tak się wszystkie będą sobie przeszkadzać, więc... Tak musi być. Przynajmniej niech się cieszą, że każdy ma swój pokój, nie? Z tego, że niektóre z tych są pokoje przechodne, ale w sensie własny pokój to własny pokój jednak. Dziewiątka jest śpiąca. Może uda jej się załapać na to łóżeczko. Szybko połóż dziewiątkę! Dziewiątka! Gaz, gaz, gaz! Nie, dobra, już dziewiątka sobie znalazła inną poduszkę, nieważne. Ciesz się jej szczęściem. Coś się zacięło? A, bo, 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 bo baby. Już myślałam, że... Wiecie co, może nawet na wszelki wypadek zapiszmy, bo one kiedy? Dzisiaj w nocy powinny dorastać? Dobrze kojarzę? W sensie dzisiaj w nocy. Dzisiaj wieczorem?
Ostatni dzień? Tak? Jezu, ile się ta gra zapisuje? Nie jest normalne, to jest ta gra, gdzie nie mam custom contentu, on się powinna tak zapisywać, ale... <laughs> No bez kitu jeden dzień, nie, nie, no totalnie trzeba. Totalnie trzeba. No nie no, nie no, śpi, śpi, śpi. Ach, śpi, bobeczku. Tak, lepiej trzeba było się odsunąć tej poduszki, ten idź tam spać, mnie nie wkurzaj. Wiem, że trochę zimno, ale... Ale tak jakoś zapomniałam usunąć czterech por roku zimę <laughs> na pustyni. No ta jest znowu w stanie krytycznym, gdzie trzeba podnieść i hunger, i energię, bo inaczej jest zacięta. Ale patrzcie, reszta nie jest tak źle, już nie doprowadzamy ich do takiego stanu. Zaczynają się... Oj, to dziecko jest przemarznięte. Um... Ach, grzej się, koteczku. Wolę, żeby się obudziło, żeby ogarnęło, gdzie jest, nie? W sensie, że jest w pomieszczeniu. Ale wiecie, tak się jak dalej. Są opiekun... Wiecie co? Może nawet zrobię mały test, bo przed chwilą zapisywałam. Jak sprzedam wszystkie, to czy to coś zmieni? Czy jakby... Czy muszę je jakby odwołać, czy jak sprzedam, to już będzie liczyć, że ich nie ma? Tak! Widzicie? To jest dowód. Obecność opiekunek to jest jedyne, co chroni moje dzieci przed odebraniem. Także ktoś tutaj zcheatował system. Poważnie, one już nam dawno zabrali te wszystkie dzieci. I tutaj nastąpiło trzecie cięcie spowodowane <laughs> testem odbierania dzieci numer dwa. I, i no, następna część to już będzie koniec tej patologii. Dziękuję Twitchowym wspierającym Szymonowi, Moru, Seb, Aleksi i Wiertarci, a także YouTube'owym wspierającym Born for Burning i Paulince. I do, do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>